Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj jesteśmy w Cfacie, inaczej zwanym Safedem, jednym z czterech świętych miast judaizmu w Izraelu, jednym też z najwyżej położonych miast w tym kraju. Święte miasto, które słynie z tego, że wywodzi się stąd kabała. Zapraszam na film, zapraszam do komentowania, odpowiadania na nasze zagadki, no i oczywiście zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Miłego oglądania!
Safed, czyli inaczej Zfat, to jedno z czterech świętych miast judaizmu obok Jerozolimy, Hebronu i Tyberiady. Położone wysoko w górach Górnej Galilei, oferuje wyjątkową atmosferę pełną duchowości, historii i sztuki. Znane jako kolebka kabały, przyciąga zarówno pielgrzymów, jak i artystów, tworząc niepowtarzalną mieszankę mistycyzmu i kultury. Spacerując po wąskich uliczkach Safedu, można poczuć jego niezwykłą aurę, stare kamienne domy, kolorowe galerie sztuki, malownicze synagogi i zapach świeżych chałek pieczonych w szabasowy poranek. To miasto, które warto odwiedzić, by poczuć prawdziwego ducha Izraela. Choć Safed ma długą historię sięgającą czasów biblijnych, największe znaczenie zyskał w XVI wieku, gdy stał się centrum żydowskiej mistyki i studiów nad kabałą. Po wygnaniu Żydów z Hiszpanii w 1492 roku wielu uczonych i rabinów osiedliło się tutaj, czyniąc miasto duchowym i intelektualnym centrum judaizmu. Pod rządami Imperium Osmańskiego Zfat rozwijał się jako miasto handlowe i religijne. W XIX wieku trzęsienia ziemi i epidemie spowodowały jednak spadek znaczenia miasta. W XX wieku podczas wojny o niepodległość Izraela w 1948 roku Safed był areną walk między Żydami a Arabami. Ostatecznie miasto znalazło się pod kontrolą Izraela, a od lat 50. XX wieku stało się centrum artystycznym i turystycznym. Sercem miasta jest Stare Miasto. Wąskie, kręte uliczki prowadzą do historycznych synagog, ukrytych dziedzińców i urokliwych placyków. Charakterystyczne dla tej dzielnicy są niebieskie drzwi i okiennice. Kolor ten symbolizuje boską ochronę. Safed słynie z pięknych synagog, które nie tylko zachwycają architekturą, ale także mają ogromne znaczenie duchowe. Jest tu synagoga Ari Ashkenazi, jedna z najważniejszych synagog w Cfacie, związana z rabinem Izaakiem Lurią, uważanym za ojca nowoczesnej kabały. Jest synagoga Ari Sefardi, druga synagoga związana z Lurią, mniejsza, ale równie mistyczna. Synagoga Abu Hawa słynie z niezwykłego sklepienia ozdobionego kabalistycznymi symbolami. Synagoga Josef Karo, miejsce, gdzie rabin Josef Karo, autor Shulchan Aruch, podstawowego kodeksu prawa żydowskiego, miał mistyczne objawienia.
Poza religijnym wymiarem Zfat jest także miastem sztuki. W dzielnicy artystów można znaleźć galerie pełne obrazów, rzeźb i judaików. Wiele z nich odwołuje się do mistycznych motywów kabały. Z miasta rozciąga się panorama na całą Górną Galileę, Dolinę Hula, wzgórza Golan, a przy dobrej pogodzie nawet wierzchołek góry Hermon. Dla tych, którzy chcą lepiej zrozumieć kabałę, warto odwiedzić Centrum Kabały, gdzie można dowiedzieć się o jej podstawach i historii. W pobliżu znajduje się także Muzeum Mistycyzmu Żydowskiego, które przedstawia wpływy kabały na judaizm i kulturę. Okolice Cfatu słyną z doskonałych winnic, produkujących jedne z najlepszych izraelskich win. Safed to miasto o wyjątkowej atmosferze, łączące historię, duchowość i sztukę. Można tu poczuć mistyczny klimat kabały, podziwiać stare synagogi, odkrywać galerie sztuki i delektować się niesamowitymi widokami. To jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w Izraelu, idealne zarówno dla miłośników judaizmu, jak i turystów szukających inspiracji oraz unikalnego klimatu. Jak widać na filmie, w szabat miasto zamiera.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.